Sezonówki masowo powróciły, oczywiście przy tym zaczynają rozpuszczać chore plotki i shipować Michaela Jacksona z jedną z osób, której nienawidził najbardziej na świecie. Sezonówki wierzą we wszystkie lub we większość plotek o Michaelu Jacksonie. Na przykład to, że niby miał operację lub wyglądał tak strasznie. Te zdjęcia to Photoshop stworzony przez media, które prześladowały i chciały zniszczyć Michaela Jacksona. Wymyślają też kłamstwa i plotki na jego temat, jak przykład to, że rozwalił łóżko w Disneylandzie, bo uprawiał seks, albo to, że był babiarzem. Chcą zrobić z niego puszczalskiego, bo tacy mężczyźni właśnie je pociągają. Tworzą też tak chore historie, że wciągają w to też innych piosenkarzy, na przykład Prince'a, który chciał rywalizować z Michaelem Jacksonem. Sezonówki wymyśliły kolejne kłamstwo, czyli to, że Prince chciał przejechać Michaela samochodem, gdy ten wracał na parking po gali wręczenia nagród. To nie tylko nie jest prawdą i głupim wymysłem, ale też fałszywym oskarżaniem człowieka o przestępstwo. Sezonówki nie różnią się niczym od mediów, które kłamały na temat Michaela Jacksona. Tworzą photoshopy, kłamią, wymyślają jakieś niestworzone historie oraz fałszywie oskarżają ludzi o przestępstwa. Najgorsze to to, że szypują go z jednym z jego największych wrogów. Przerabiają filmiki i zdjęcia, wklejając albo jego, albo ją. Następnie próbują wmówić każdemu, że oni byli razem. Warto wspomnieć, że tak naprawdę to menadżer chciał, aby Michael udawał związek z tą kobietą po to, żeby miał prawa do muzyki jej ojca, a ona rozgłos. Gdy usłyszał coś takiego jak udawanie związku, wściekł się, a tym samym przejrzał na oczy, że sam nie wie, kim jest, gdyż ma cały czas ćwiczyć oraz grać medialną postać. Michael odrzucił ją i ona zaczęła się na nim mścić, rozpuszczając plotki, mówiąc zboczone rzeczy, przekupując Google, wyzywając go publicznie i mówiąc, że najchętniej to ona powiesiłaby go za jaja na drzewie i patrzyła, jak umiera w cierpieniach.
His ass would hang from a tree, so.
Michael nie znał tej kobiety, a gdy dowiedział się o jej istnieniu, znienawidził ją. Ale nie o tym teraz, tylko o sezonówkach, więc... Te dziewczynki posunęły się tak daleko, że nawet zaczęły wypisywać do reżysera, producentów i innych twórców filmu Michael 2026 z prośbą o to, czy mogą zostać dodane do filmu wymyślone przez nie sceny. Na przykład, że Michael zakochiwał się w starych kobietach lub to właśnie obrzydliwe z jego wrogiem. Twórca filmu powiedział publicznie, że liczy się dla niego to, aby dużo zarobić. Czy tak zachowuje się osoba odpowiedzialna za przedstawienie czyjejś historii? Nie. I dlatego właśnie wyjście tego filmu jest tak przekładane z roku na rok. Na początku miał być w kwietniu 2024, później w październiku 2024, później w 2025, a teraz przenieśli na kwiecień 2026, ale już zaczynają coś mówić o roku 2027.
Więc widać, że coś nie tak. To pokazuje ich brak szacunku i to, że nie zależy im na przedstawieniu prawdy, tylko na tym, aby te nastolatki z TikToka miały, co one chcą zobaczyć. Chcą zobrazować ich fantazję po to, aby poszły do kina 10 razy w kółko na to. Po to, aby mieć hajs. Tyle sobie robią z legendy.